Nazywam się Agata Bartnik i jestem agentem ubezpieczeniowym w Bornem Sulinowie. W związku z tym, że mam bardzo dużo klientów za granicą i e, większość tych klientów nie ma konta polskiego, tylko ma konto euro i trudno im jest e, przesyłać pieniądze, e, muszą płacić, e, jak u mnie płacą za polisę, muszą płacać w złotówkach na moje konto lub na konto firmy, z którą e, na polisę muszą zapłacić w złotówkach. I dla wielu jest to problem, jest to jakieś ograniczenie. Kurczę, będę musiał dodatkowo jeszcze zapłacić prowizję. Znam rozwiązanie, znalazłam, sprawdziłam i chcę Ci o nim powiedzieć. Jest to walutomat kropka p l. Jak to wygląda? Też mam konto za granicą w Sparkasse i też często przesyłam pieniądze e, niemieckie, znaczy euro do, e, do Polski. Wcześniej miałam konto europejskie w Polsce, ale bardzo dużo płaciłam prowizji, za każdy przelew musiałam płacić, wkurzało mnie to. Tak więc zrobiłam coś, znalazłam coś innego. Jest to walutomat kropka p l. Jest to rewelacyjne, jest to konto zupełnie bezpłatne, na które przelewam pieniądze ze Sparkasse na Walutomat. Tam robię zmianę waluty i wprowadzam, jeżeli wprowadzam konto polskie, na które chcę, żeby weszły pieniądze. I tak samo jest z polisami. Jeżeli chcesz, żeby z konta twojego niemieckiego, żebyś nie płacił jakichś ogromnych prowizji, tam jest nie, bardzo mało, mała kwota, tam jest zero przecinek zero dwa procent, tak więc minimalnie się płaci za przemianę, za wymianę tylko, a, a za przelewy się nie płaci. Ja na swoim koncie polskim, które miałam w euro, płaciłam euro sześćdziesiąt za przelew. Kosmos. Dlatego proponuję, zrób, załóż sobie konto walutomat kropka p l i z konta niemieckiego na konto Walutomat jest to mniej więcej osiem do dziesięciu godzin przewalutowują, znaczy będą na Walutomacie i potem możesz wysłać bezpośrednio na konto polskie. Wprowadzasz tylko dane. W Walutomacie robisz przemianę, przewalutowanie. To jest wszystko. Jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej, zapraszam. Miłego dnia. Dzisiaj to tyle.